Widzowie, dzisiaj sprawdzamy piosenkę Ale Ale 2.
Ale to poszło, ale, ale 2. Nic się nie zmieniło, duży portfel mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz ale, ale cała Polska zna. Ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, ale jadę dalej. Ale, ale, dalej taki sam. Z głowy duże plany zamieniłem w sukces. Tylko ciężka praca, a nie, że trafiłem szóstkę. Chciałem mieć diament i powiedziałem ale. Zielonych 100 tysięcy zarabiam bez ale. Kiedyś stałem na czerwonym, dziś zielony mam. Bo spełniałem tamte sny, zagrałem wa-bank. Cała hala śpiewa ze mną, ale, ale 2. Wymierzyłem dobrze, to nie fart. Ale to poszło, ale, ale 2. Nic się nie zmieniło, duży portfel mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz ale, ale cała Polska zna. Ale, ale, taki był plan. Ale, ale,
Na razie zapowiada się fajnie.
Ale, ale, ale jadę dalej. Ale, ale, dalej taki sam. Ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, ale jadę dalej. Ale, ale, dalej taki sam. Wakacje od stycznia do grudnia. Dzwonią mi budziki, ale sypiam do późna. Jak mówiłem, tak zrobiłem i podbijam cały kraj. Idę, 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 nie do szkoły, ale rozbić bank. Cel, pal, niech leci to w kosmos. Mam hajs i przelot jak offroad. Pani pyta, czy zrobiłeś na dzisiaj zadanie. Proszę pani, palion wydał dziś kawałek. Ale to poszło, ale, ale 2. Nic się nie zmieniło, duży portfel mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz ale, ale cała Polska zna. Ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, ale jadę dalej. Ale, ale, dalej taki sam. Ale to poszło, ale, ale 2. Nic się nie zmieniło, duży Leci to głośno, taki był plan.
portfel mam.
Teraz ale, ale cała Polska zna. Ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, ale jadę dalej. Ale, ale, dalej taki sam.
Widzowie, teraz przechodzimy do oceniania. Do oceny no, 10 na 10, przekozacko. No, cieszę się, że palion pomyślał o Ale Ale i stworzył Ale Ale 2. No i musimy się żegnać. Pa.